Siemanko, dziś dla was nagrywam Fortnite'a. Jak widać, Fortnite Octogame. Mm, będę dla was nagrywał takie serie. Nie obiecuję, że wygram, ale chciałbym wygrać. Nie wiem, czy się dostaje jakąś nagrodę. Mam tylko sto robuxów, więc się nie śmiejcie, bo rzadko gram w Fortnite'a. Nagram jeszcze areny. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, górę i subskrypcję. Może oglądaliście mój ostatni odcinek przez całą mapę, który nagrałem jakoś niedawno. Nie wiem, czy ja wygram za pierwszym razem, czy przegram, nie wiem, bo ja kiedyś doszedłem do gry w Kalmara, ale zazwyczaj nie wygrywałem. Więc nie wiem sam. O, udało mi się na łóżka wskoczyć. Dingan dongere kingan gongere haj ha. Będziemy z moimi kolegami prawdopodobnie robić ekipę Królowie Fortnite. Jak dobijecie oczywiście do dwu-, do chociaż do dwudziestu łapek w górę. O, Spider-Man, czterech Spider-Manów. Okej, no i już przechodzimy. Pewnie to znacie. Już widać od razu. Dobra. Stresuję się trochę. Jest taki stresik. Mini stresik. Okej. Okej. Uuu, Spider-Man odpadł. On chyba nigdy nie widział tego serialu. Ruszyłem się za nim przed czasem. Się ruszyłem. Nie. Te dwa, których... Ci dwaj, którzy fajnie wyglądali, odpadli.
Nie mogę tego słuchać. Myślę, że ja to przejdę, ale nie wiem. Gorzej będzie z drugą grą. Bo już kiedyś w nią grałem. Udało mi się! A, ten Spider-Man. Widzieliście tego Spidermana? U, ulala, złoty. To jest ten ze Spidermana bez drogi do domu. To mi przypomina totalnie taką pierwszą grę. To mi przypomina taką wieś idealną. A czemu tu nie ma tych, tych takich, tych, tych, co pomagali? Tych ludzi w maskach. U, złoto skarbona. I ta cała kasa będzie moja. Mam nadzieję, że to fałdolce. Mam nadzieję, że to fałdolce. Uuu, nie. Właśnie mówiłem, że tam będzie ciężko przejść. Ale fajnie to wygląda, ale mi to będzie ciężko trochę przejść. Bo wiem, co to będzie, bo już w to raz może grałem. Może raz, może dwa, może trzy. Nie wiem, nie pamiętam. Dokładnie. Ale tu pamiętam, że najlepiej jest kucać, bo inaczej się spadnie. Czy na kucaniu też się czasami spada, ale wygodniej iść, jak się kuca. U, udało mi się. Uda mi się chyba. Udało mi się, ale ciężko było. Streso, stresik był. Stresik był, szczerze powiem. Ojeju, już się boję.
O nie, tu się trzeba chować. Tu możecie słyszeć moją siostrę, była już na niektórych odcinkach. Ona gra ze mną w G T A i kiedy na przykład wykupię sobie helikopter od mojego magazynu, od asystentki, to ona myśli, że nim kieruję, a nawet ja nim nie kieruję. O, dwa dwadzieścia jeden. dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden Robuxów. Wiele osób tutaj się chowa, ale większość walczy. Pa, Spider-Man odpadnie na stówę albo będzie uciekał. Ale on fajnie świeci. O, tu się wyświetla ile jeszcze. No to ja tylko czas odliczam, bo ja tam nie idę walczyć. Ja tylko tutaj będę się chował. Uu, jak fajnie. Ale tak jest ciemno trochę. Widać, kto gdzie jest. U, ktoś przeklnął na czasie. Ktoś tutaj... E, nie. Waliłam w łóżkę i myślałem, że ktoś tutaj jest. Trzy, dwa, jeden. Tuit. U, teraz chyba będzie przeciąganie liny. No nie. Przeciąganie liny. No. A oni kogo mają? E, oni to raczej wygrają. Oni to raczej wygrają. Tak. No i to tyle z tego odcineczka. No i niestety, pa, dzisiaj jeszcze nagram z tego odcinek.